Bardzo lubię programować, e, więc stwierdziłam, że może swoje pasje rozwinę, e, stud- wybierając studia informatyczne i tak już zostałam na trzecim roku. Tak jak tutaj teraz programujemy właśnie na zajęciach, to praktycznie C e, i w tym kierunku chciałabym się rozwijać, C, C plus plus. Myślę, że jest tyle bloków wybieralnych do wyboru, więc każdy znajdzie dla siebie swoją ścieżkę, czy w Javie, czy w Reactie, czy nawet tutaj właśnie w wbudowanych rzeczach inteligentnych, więc no, nie ma przed czym tak ostrzegać. Jeśli ktoś to lubi, to we wszystkim tu się odnajdzie. Zachęcam wszystkich studentów, a w szczególności studentki, przyszłe panie informatyk, aby zaczęły studia w kierunku informatyki. Jeśli chcą się rozwijać, to niech po prostu to zrobią właśnie studiując na informatyce. U nas właśnie na Akademii Nauk Stosowanych, w Katedrze Informatyki. Trzeba czasem przysiąść, ale naprawdę warto jest.
Moja przygoda z uczelnią zaczęła się na studiach. Jestem absolwentem drugiego rocznika informatyki w ogóle na tej uczelni. Obecnie mam zaszczyt zarządzać jedną z największych katedr na uczelni. Katedra Informatyki jest największą jednostką na Wydziale Politechnicznym. Moje zainteresowania naukowe dotyczą cyfrowego przetwarzania sygnałów, systemów wbudowanych oraz internetu rzeczy. Generalnie moją pasją naukową jest przetwarzanie dużych ilości danych właśnie na platformach sprzętowych z wykorzystaniem nowoczesnych systemów wbudowanych. Kiedy byłem studentem na kierunku informatyka, dostępne były dwa bloki obieralne. Informatyka w systemach sterowania i teleinformatyka. W chwili obecnej Katedra Informatyki przeszła, można powiedzieć, totalną reorganizację. Wprowadziliśmy trzy bloki obieralne. Nasi studenci mają do wyboru blok związany z inżynierią oprogramowania, z systemami teleinformatycznymi oraz nowość, która nazywa się inżynierią systemów inteligentnych. I właśnie ten ostatni, najnowszy blok jest nacechowany na takie programowanie najnowszych technologii, urządzeń związanych z internetem rzeczy, urządzeń inteligentnych i szeroko rozumianych aplikacji właśnie z tym związanych. Warte podkreślenia jest, że kierunek informatyka ma tak zwany profil praktyczny, czyli Wiąże się to z takim przebalansowaniem części teoretycznej i praktycznej. Na, na profilu praktycznym największy nacisk kładziemy na zajęcia, jak sama nazwa mówi, praktyczne, czyli ćwiczenia laboratoryjne i ćwiczenia projektowe, na których studenci mają właśnie możliwość implementacji algorytmów na rzeczywistym sprzęcie. Tego typu podejście jest bardzo dobrze oceniane przez pracodawców, u których zatrudnienie znajdują nasi absolwenci, a nawet studenci już po pierwszej części praktyk, którą u nich odbywają. Właśnie od pracodawców wiemy, że po profilu praktycznym nasi absolwenci mają znacznie szerszą wiedzę praktyczną niż absolwenci innych uczelni o profilu ogólnoakademickim. Przedstawiciele okolicznych firm, z którymi współpracujemy, podkreślają, że w niektórych aspektach branży I T kobiety osiągają znacznie lepsze efekty niż mężczyźni. Przykładowo projektowanie interfejsów użytkownika graficznych, interfejsów użytkownika bardzo często w wykonaniu kobiet po prostu znacznie lepiej wychodzi niż w przypadku mężczyzn. No jak wiemy, kobiety rozróżniają więcej kolorów na przykład, więc takich przypadków można, można wymieniać jeszcze, jeszcze bardzo wiele. Od pewnego czasu obserwujemy spory wzrost liczby kobiet na kierunku informatyka, ponieważ na świecie organizowane są różnego rodzaju programy wspierające kobiety właśnie w I T, na przykład I T for She. To jasno pokazuje, że takie zapotrzebowanie na kobiety jest. Warte podkreślenia jest, że zarząd Koła Naukowego Informatyków w większości składa się z pań, więc jest to również ciekawy trend, który obserwujemy od kilku lat. Niniejszym ze względu na cały czas występujące niedobory kobiet w branży I T, serdecznie zapraszamy wszystkie panie do studiowania informatyki u nas w katedrze.
Informatyką zaczęłam się interesować już w technikum, w pierwszej klasie technikum. E, Zainteresowałam się tym kierunkiem, ponieważ był on związany z matematyką, a lubię rozwiązywać łamigłówki. A informatyka to tak naprawdę matematyka, która wykorzystywana jest w różnego rodzaju algorytmach. I dzięki temu, że właśnie informatyka stawia na takie bardziej logiczne myślenie, stwierdziłam, że dobrze poczuję się właśnie w tym zawodzie. Wybrałam studiowanie tutaj na Katedrze Informatyki w Akademii Nauk Stosowanych w Tarnowie ze względu na to, że wielu moich kolegów polecało mi właśnie tą uczelnię. E, Chwalili sobie kadrę i zaplecze sprzętowe, które posiada uczelnia. I po ich poleceniach ja teraz też mogę potwierdzić, że wszyscy prowadzący są naprawdę bardzo mili, są bardzo cierpliwi w stosunku do studenta, nigdy nie odmawiają pomocy. Moimi ulubionymi laboratoriami są zajęcia z programowania systemów wbudowanych. Na tych zajęciach zajmujemy się programowaniem mikrokontrolerów, e, które są wykorzystywane praktycznie w każdych urządzeniach, które, które używamy na co dzień. Od pralek, po mikrofalówki, po na przykład system A B S w samochodach. Kiedy ja zaczynałam studia na poprzednich latach, było naprawdę dwie, trzy dziewczyny na kierunku. I kiedy już jestem na trzecim roku, to w ciągu tych trzech lat mogę zauważyć, że pojawia się coraz więcej dziewczyn na tym, na pierwszym roczniku, które bardzo są zainteresowane zagadnieniami informatyki i matematyki, czyli przyszły tu z tego samego powodu, dla którego ja, ja się tutaj pojawiłam. W przyszłości chciałabym spróbować swoich sił w branży związanej z właśnie sterowaniem, czyli właśnie z mikrokontrolerami. Jeżeli ktoś jest zainteresowany informatyką i waha się, czy Akademia Nauk Stosowanych w Tarnowie na Katedrze Informatyki jest dobrym wyborem, to z całego serca mogę zachęcić i zaprosić wszystkich do studiowania tutaj.
Wybrałam informatykę, ponieważ no jest teraz bardzo obleganym kierunkiem. Wiąże się z tym duża przyszłość. Na pewno będzie łatwiej znaleźć pracę w tym zawodzie. Na zajęciach z doktorem Królem uczymy się między innymi programować kontrolery. W pierwszym semestrze uczyliśmy się programować w języku C, w drugim semestrze już mamy C plus plus. Uczymy się również MATLABa. Oprócz programowania mamy różne zajęcia, na przykład badania operacyjne, metody numeryczne w obliczeniach technicznych, modelowanie systemów dynamicznych, algorytmy i struktury danych. Myślę, że nie jest to prosty kierunek. Jest to dość prestiżowa też uczelnia. Ja sama pochodzę z Podkarpacia, a jednak przyszłam tutaj na studia. Uważam, że nie jest tak lekko na tym kierunku, ale jeśli ktoś będzie się uczył od początku, śmiało sobie poradzi.
Najbardziej pasjonuje mnie, jeśli piszę kod i widzę, że coś działa, czyli na przykład mikrokontrolery, które programujemy na zagadnieniach systemów wbudowanych. Studiowanie informatyki nie jest proste, aczkolwiek może to zaowocować w późniejszych latach, że zdobędzie się bardzo dobrą pracę.
Programowanie jest dla każdego, również dla nas, tym bardziej, że w niektórych na przykład kwestiach jak graficzne interfejsy to nawet jesteśmy lepsi niż mężczyźni, więc jak najbardziej i też nie bać się samemu, bo to jest ciekawe i po prostu nie bać się pasji, nawet w domu można.
Ukończyłam dwa kierunki studiów kiedyś w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Tarnowie, obecnie się to nazywa Akademia Nauk Stosowanych. Była to informatyka oraz matematyka. Po ukończeniu studiów związałam karierę z pracą na uczelni. Pracuję na stanowisku dydaktyczno-badawczym, prowadzę zajęcia ze studentami kierunku informatyka oraz równolegle prowadzę badania naukowe w dziedzinie nauk technicznych. Moje zainteresowania naukowe skupiają się aktualnie na zastosowaniu równań równiczkowych ułamkowego rzędu w modelowaniu procesów fizycznych. Skupiam się przede wszystkim na przepływie ciepła. Wykorzystuję do tego również algorytmy optymalizacji inspirowane naturą. W ostatnim czasie również zaczęłam się interesować uczeniem maszynowym. W ostatnich latach, odpowiadając na zapotrzebowanie rynku pracy, Katedra Informatyki dokonała dużej dynamicznej zmiany na korzyść zarówno pod Kątem modernizacji programów studiów, bazy dydaktycznej, lokalowej technologii wykorzystywanych, pod kątem zastosowania w przemyśle, których uczymy naszych studentów. W ostatnich latach zauważamy znaczny wzrost zainteresowania studiami informatycznymi przez panie studentki, które przychodząc do nas na studia świetnie sobie radzą, zarówno w kontekście przedmiotów takich może kompetencji bardziej teoretycznych, jak i praktycznych zastosowań. Panie posiadają bardzo dobrze rozwinięte kompetencje miękkie, bardzo dobrze radzą sobie w komunikacji interpersonalnej czy w zarządzaniu projektami. Rola kobiet w sektorze I T jest i będzie coraz większa. Szczerze zachęcam panie do podjęcia trudu, inwestycji w swoją przyszłość i związania swojej przyszłości z zawiąza-, z zawodami technicznymi. Praca w tym zawodzie naprawdę daje wiele satysfakcji i zadowolenia.
Zainteresowanie informatyką to było tak pośrednio wynikło. Bardziej interesowała mnie matematyka na początku i całe liceum też było, wybór liceum był też tym uwarunkowany. Wybrałam liceum o profilu matematyczno-informatycznym i ta informatyka w trakcie gdzieś tam się zrodziła. I wybierając studia, kierowałam się tym, że tak naprawdę chciałam zostać w Tarnowie i wybrać jednak studia tutaj na tarnowskiej uczelni. I ten kierunek informatyka, który tutaj był, informatyka stosowana wówczas, brzmiał dla mnie mocno interesująco i wydawał mi się takim mocno też perspektywicznym na przyszłość kierunkiem. Stąd zdecydowałam się go studiować. Generalnie cały okres studiów wspominam bardzo miło i wydaje mi się, że tak z perspektywy czasu i gdy patrzę w przeszłość, to był to naj, najmilszy okres dla mnie studiów. Myślę, że większość studentów też tak to podkreśla i to nie tylko ze względu na to, że to był czas taki, gdzie rzeczywiście już, już się jest trochę uskrzydlonym, zdając maturę i jednak już tak zaczynając ten doro-, to, to dorosłe życie, ale w ogóle mnóstwo sympatycznych ludzi, bardzo, bardzo miła i bardzo taka przyjazna studentom kadra profesorska i mnóstwo wyniesionej wiedzy tak naprawdę i dużo znajomości zawartych takich na, na, na praktycznie na całe życie. Obecnie też pracując w firmie I T też zauważalny jest trend, że coraz więcej kobiet jednak też angażuje się w te wszystkie też bardziej techniczne kierunki i też w te bardziej techniczne specjalności. I tak naprawdę to nie jest tylko kwestia, że po informatyce zostajemy programistką czy programistą, tylko branża i wachlarz wszystkich możliwości jest ogromnie szeroki. I naprawdę wierzę w to, że każdy, wybierając kierunek techniczny jak informatyka, jest w stanie znaleźć tą przestrzeń dla siebie. Obecnie pracuję w firmie H C M D E C na stanowisku Head of Engineering, czyli zajmuję się na co dzień zarządzaniem całym działem I T w naszej firmie. Moja droga do tego, do tego stanowiska też, też była Długa. Wynikało to z tego, że po studiach zaczynałam jako programistka, zaczynałam też pracę jako w dziale Q A, czyli tak naprawdę w dziale testów. Testowałam, zarządzałam później działem testów, pracowałam jako kierownik projektów. W, w trakcie bycia tak naprawdę kierownikiem projektu mocno zaczęłam interesować się zarządzaniem ludźmi tak naprawdę, czyli tak naprawdę zarządzaniem zespołem. I stąd moja, moja kariera ewoluowała właśnie w kierunku tego team leada, no i obecnie Head of Engineering, czyli tak naprawdę zarządzam działem, w którym mamy dwudziestu programistów, administratorów. Bardzo cenię sobie tą współpracę z ludźmi i pomimo tego, że jest to mocno techniczne, bo jednak background techniczny jest mi potrzebny na co dzień w pracy, to jednak jest to mocno połączone z takimi miękkimi aspektami pracy, jak współpraca z ludźmi. Jako firma H C M D E C tworzymy produkt, który pomaga firmom rozwijać swoich pracowników, monitorować tak naprawdę ich rozwój i angażować pracowników w, w swój rozwój. Ze względu na to, że działamy na rynku tarnowskim, mocno jesteśmy zaangażowani we współpracę z tutejszą uczelnią i mocno zachęcamy też studentów do tego, by aplikowali na oferty pracy, które są u nas dostępne.